To jest kolejny dzień na Palionowie, gdzie dzieją się niesamowite rzeczy. Słuchajcie, wstałem sobie jak co dzień rano i okazało się, że na Palion Style możecie kupić moje breloki lolo. Dosłownie żółciutkie, piękne breloki żółtej owieczki, a nie katnapowe. Bo ogólnie to wy mi mówicie, że lolo, wróć do bycia owieczką. A co ja się wam powiem, że ja nie mogę, że ten głupi catnap, on mnie chyba tutaj zamknął w tym ciele na zawsze. Ja już nie mam bladego pojęcia, co mogę zrobić. Jeszcze mi jest żal, że Bolka w to wciągnąłem. Ja nie chciałem, żeby on miał przeze mnie też jakieś problemy. O nie, lolo, jesteś najgorszy, ale dobra. Uf, uspokójmy się, dajcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu, dajemy radę i dajcie suba, bo na 100 tysięcy nagram piosenkę. O, i będzie śmiesznie. Dobra, ale słuchajcie, bo nie o tym, patrzcie. Wstałem sobie rano i zobaczyłem, że przed moim domem jest bardzo, ale to bardzo dziwna rzecz. Tylko wiecie co, skończyło mi się żarcie. To będę musiał chyba iść do Bolka potem po jakieś jedzonko, bo jak widzicie, nie mam nigdzie żarcia, chyba że gdzieś tutaj mi się schowało. Ale widzicie, że tutaj nie mam, to jakieś głupoty. Ale patrzcie, dostałem list! I to był bardzo ciekawy list, bo ja już powiem wam tak. No, ja troszeczkę już go przeczytałem, z tego powodu, że po prostu patrzę, tam jakaś książka, patrzę, list od Catnapa, to mówię, dobra, muszę to nagrać i to nagrywam, nie? Dlatego patrzcie to, co jest napisane w tym liście, bo ten list jest bardzo ważny, patrzcie. Muszę porozmawiać z Bolo KitKat szybko tam, gdzie zawsze, widzicie? Jakby Catnap chciał coś od Bolka, bo chyba prawdziwy Catnap jeszcze nie gadał nigdy z Bolkiem, a tutaj mnie goni! Jaki głupi szkielet! Muszę go pokonać i muszę iść szybko po jedzenie. O dobra, dobra, ja biegnę do tego Bolka, on pewnie śpi w catnapowym domu. Trochę się z nim pokłóciłem ostatnio, bo on chciał, żeby to był półczerwony, ale zobaczcie, że tam przynajmniej są jakieś trzy bloki czerwone, więc można by powiedzieć, że to jest nawet takie katnapowe. Dobra, wiecie co, wchodzimy tutaj do domu. Ciekawe, gdzie on w ogóle będzie, czy on będzie spał, czy on co będzie robił. Poczekajcie, ja tutaj go może... O, śpi, dobra. <clears throat> Ja mam pomysł, patrzcie to, patrzcie to. Dzień dobry, czy jest tutaj Palion?
To jest... O, katnap, znaczy, <laughs> lolo, kurde.
Nie, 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 ja nie jestem Catnap, jestem tutaj menadżerem pana Pawła Paliona.
A kto?
Chciałem tutaj zebrać czynsz za mieszkanie w domu.
Jaki menadżer? Ile pieniędzy mam ci dać?
Już ci mówię, 456 tysięcy zielonych.
O kurde, ale ja tyle nie mam, dobra, spadaj stąd.
Nie no, to ja, Bolo, to ja.
Ja to, aha, ty głupku, ty, zaraz sobie pobijemy i tak nie możesz mówić.
No, ej, a daj mi ryby albo coś, bo mi się żreć chce, a ja jestem godny.
No mam 30 ryb, 30 ryb mam.
O, ej, to ty jesteś przygotowany zawsze, ale słuchaj, jest akcja.
No ja i tak polubiłem te ryby, ci powiem, że ja wcześniej w ogóle makreli to ja nie jadłem, wyrzucałem ją, a teraz mi smakuje.
Ale czemu ty jesz surowe ryby?
No bo mi smakują teraz wszystkie ryby.
Ale surowe?
Nawet surowe, rozumiesz? Jem se idę i widzę surową rybę i od razu ją jem, bo a wcześniej tak nie miałem.
No, ale to jest nawet... To jest niepożywne w ogóle, Bolo, co ty w ogóle wygadujesz?
Jest pożywne, ryby są dobre i nie odzywa się. W ogóle mam tyle snów teraz.
Dobra, czekaj, bo wiesz co, Bolo, bez przypał.
Jaki przypał?
Przypał jest taki, że napisał do mnie prawdziwy catnap, ten taki nasz władca, co nam rozkazuje. I on powiedział, że on musi z tobą porozmawiać i patrz to, nawet w liście to napisał.
No. Co ty mówisz?
No.
Jak porozmawiać? Ze mną on chce gadać?
No zobacz, widzisz?
Duszę, gaz do kitka. O właśnie! Ej, a w ogóle to on mi się ciągle śni. Cały czas mam sny o tym, o catnapie.
No.
Dlatego ja tyle śpię, bo mi się fajnie śpi.
No ja mam tak samo i on mi się co chwilę śni. I to jest dziwne, bo on w tych snach mówi mi na przykład takie rzeczy. Patrz, ale nie mów nikomu, nie? On mówi tak: Lolo, już na zawsze będziesz catnapem!
No.
Ja nie wiem.
Ej, ale mi mówił dokładnie to samo.
No.
Ja miałem tak, że on się zamienił w balona takiego wielkiego, nie, fioletowego.
No? W balona?
On wyleciał w powietrze i zrzucał takie ryby na takie linie właśnie. Ja po tych linach się wspinałem i zjadałem każdą rybę.
Ale to...
A potem wylądowaliśmy na takiej wielkiej górze, gdzie był grób catnapa, czy jakiś tam posąg i powiedział, że już też będę na zawsze catnapem.
No? Wiesz co, to ty nie powinieneś chyba oglądać takich bajek, bo ty chyba bajki za dużo oglądasz i tam ci takie sny sną.
<laughs> Ale wiesz, jakie to było fajne, to była taka adrenalina, że ja takiej w życiu nie czułem.
Sny. No niby tak, dobra, chodź, wiesz co, musimy pójść do miejsca, w którym ja gadałem z Catnapem. Ty byłeś kiedyś w jaskini Catnapa?
Catnapem. Ej, jeszcze nie byłem chyba w jaskini Catnapa, a gdzie to w ogóle jest? Albo byłem, nie pamiętam już.
Ja nie pamiętam właśnie, czy ty byłeś, ale w każdym razie to jest jaskinia Catnapa i ja się z nim tam zawsze komunikowałem, bo dostałem od niego numer i on w ogóle do mnie dzwonił na telefon i on mi zawsze tam, wiesz, gadał różne jakieś rzeczy, a on teraz chce z tobą pogadać, ale napisał to, jakbyś miał mieć jakiś przypał.
No. Mhm. Nie, Lolo. O. Ej, ciekawe, co on mi chce powiedzieć, ale myślisz, że chce mnie ten wyzywać, czy właśnie będzie to taka miła rozmowa?
Ja szczerze myślę, że on jest chyba zły na ciebie.
Ej, jak zły, ale co, przecież ja nic złego nie zrobiłem chyba ostatnio.
No, ostatnio może nie, a może coś, czego ja nawet nie wiem, zrobiłeś.
Ale no właśnie to może tego nawet nie pamiętam, bo wiesz, no przez te sny to ja tracę wszystko, nie? Nie wiem, co się dzieje ze mną.
No niby tak. Ale wiesz co, no dobra, no zobaczymy, no to już daleko to nie jest, kawałek drogi już za nami i jestem bardzo ciekawy, co on ci będzie chciał powiedzieć, ale pamiętaj, ty, tylko nie wysprzęgli się na mnie, nie?
Kurde,
Jak coś.
ale zestresowałeś mnie teraz, kurde, no przecież co on jak będzie chciał mi odebrać te moce wszystkie i powie, że się już nie nadaje na to.
No powiem ci szczerze, że ja bym skorzystał nawet z takiej opcji, bo jak ja słyszę, że my mamy być catnapami na zawsze, a potem słyszę od Papilona, że on nie chce się kolegować z catnapem, to mi potem smutno.
No. Ale to złe, bo mi się podoba to. Patrz, jaki jestem teraz silny,
No ale mi też się to podobało na początku, ale potem stwierdziłem, że to nie jest jednak aż takie fajne, że lepiej być sobą, a nie udawać kogoś.
ale ja nie udawam, patrz, ja jestem cały czas sobą, tylko po prostu jestem silniejszy, no. Ja nie wiem, czego ty nie rozumiesz.
No jesteś... No dobra, no niech ci będzie, dobra, chodź tutaj, chodź, gdzieś tutaj była, gdzieś tutaj się z nim gadałem. Ej, co to jest?
Gdzie?
Ej, w ogóle tutaj przypał, patrz to, pokażę ci.
Co?
Patrz.
Co tu się stało?
Ja to zabudowałem, bo czaisz to, że ja tutaj miałem taką...
No?
Czekaj, co to jest w ogóle, widzisz?
Ej, nie widzę tego, a co to jest w ogóle takie?
Ej! O, widzi, chodź.
Ej, tam coś jest, patrz!
Co?
A no tam, no to jakieś... Co tam jest?
Tak, ja ci chcę coś pokazać, patrz. Ja w tym miejscu musiałem wrzucić jakiś oddech wspomnień i czaisz to, że widziałem, jak będzie palionowo wyglądało za ileś tam miesięcy i było całe fioletowe?
No? Co ty mówisz? To jest w ogóle możliwe, żeby to zobaczyć? Chyba, że...
No tak mi Katna powiedział, że mam zrobić i mi pokazał mi jakby, ale dobra, to nieważne, musimy się z nim dzwonić.
Ej! Ale to chyba tak jak w tych snach wszystkich. Dobra, no.
Tak, w Harrym Potterze tak było, oglądałeś Harry'ego Pottera?
A ja nie wiedziałem takich bajek, nie lubię.
A, bo ty oglądasz pewnie jakieś głupotki. Dobra, wiesz co? Musisz teraz tak, stanąć naprzeciwko tego catnapa i kliknąć przycisk.
Dobra. Gdzie? Ale gdzie? Tutaj na ten?
No, jak klikniesz przycisk, to do niego zadzwonisz.
Ej, ale na... Dobra, ale to trochę się czekam, ale dobra, spróbuję, nie? Klikam.
Dobra, klikaj.
3, 2, 1.
Witaj, KitKacie, Bolo.
O! To jest katnap! Ty, wielmożny katnapie, co byś chciał?
A czego bym chciał? Chciałbym ciebie powitać w naszej rodzinie. <laughs>
<laughs> Witam cię!
Dołączyłeś do nas i teraz na zawsze już będziesz w rodzinie Katna.
No zawsze będę w rodzinie Katnap, podoba mi się to.
Tak.
Nie mam w ogóle sprzeciwów.
I bardzo dobrze. Super, bardzo mnie to cieszy, ale muszę ci powiedzieć jedną rzecz. Musisz troszeczkę okiełznać Lolo, bo mu zaczyna odbijać. On mi coś mówi, że już nie chce być aż do końca tak katnapem.
Ale właśnie też mi mówił, ale wiesz, bo on myśli, że to jest źle, że on jest katnapem. Ale ja mu mówię, że to są same plusy, ale on tego w ogóle nie rozumie.
Aha. No bo on jest głupcem i on jest bardzo głupi! Dlatego ty jesteś teraz najsilniejszym katnapem na świecie i ty możesz zwalczyć go.
Tak. Jestem najsilniejszym katnapem na świecie.
Tak.
Pamiętaj, ja zrobię wszystko, żeby tak było, jak jest teraz. I chcę być jeszcze silniejszy.
Tak.
Jak mi pomożesz, ja zrobię wszystkie, wykonam wszystkie twoje rozkazy, które chcesz, żebym zrobił i będę najpotężniejszy.
I KitKacie! KitKacie! KitKacie, jeszcze jedna sprawa. Niedługo nadejdzie zagłada. Wielka bitwa Katna. Musisz być przewódcą.
O nie.
Musisz przewodzić ich i musimy wygrać. I będziemy zamieniali palionowo na katnapowo.
<laughs>
Udajcie się teraz do tajnej bazy pod domem Katna. I tam znajdziecie plany, które będziecie musieli uzupełnić.
Dobra. Dobra, zrobimy to. Przysięgam, że wykonam wszystkie twoje rozkazy.
Dobrze.
Katnapie wielmożny.
To teraz zmykaj, szybko, raz, dwa, trzy, nara! Ej, ej, co ci powiedział?
Ej!
Co ci powiedział? Co ci powiedział?
Ej! Właśnie on mi powiedział dużo rzeczy, ale wiesz, co mi powiedział najważniejszego?
Czego?
Żeby iść pod dom Catnapa i tam są jakieś plany.
No? No dobra, no to idziemy szybko, ale czego plany? Co on w ogóle mówi?
No mówię, że jakieś plany są ukryte pod domem Catnapa i że musimy się ich posłuchać i musimy tam udać się jak najszybciej, żeby nikt tych planów nam nie zabrał.
Aha. Okej, a coś jeszcze ci ważnego powiedział, czy nie mówił nic ważnego?
W sumie to nic ważnego. Tylko to mówił takie...
A był zły?
Nie, w ogóle, znaczy troszkę, nie, taki wiesz, taki, no troszkę się krzyczał, nie, ale był git, był git.
No. A to dobrze, no to wiesz co, no to mi się zdaje, że fajnie, że cię polubił, nie? A powiedziałeś mu, że nie chcesz być catnapem?
Ła! Tak, no oczywiście, oczywiście.
I co ci powiedział?
Powiedziałem, że nie chcę. Znaczy, no powiedział, że, no nie wiem, nie pamiętam już, bo to była długa rozmowa, wiesz.
No.
Miałem wrażenie, że rozmawiałem z nim godzinę.
A, no dobra, a daj mi rybę.
No dobra, ale ja cię nie będę ciągle. Dawaj, bo wszystkie ryby wyrzuciłem.
No to masz, dam ci kilka.
Weź mi oddaj trochę.
O to musimy, dobra, to chodźmy pod ten dom catnapa, jestem ciekaw, co w ogóle tam jest.
No. I przestań mi kraść te ryby, znasz te swoje.
No dobra, no pójdę połowić potem, no dzisiaj się nie przygotowałem, bo po prostu ja od razu zobaczyłem list i włączyłem nagrywanie.
Dobra. Dobra, skąd ma plac, idziemy do tego domu, gdzie to jest tam?
No. Ej, a widziałeś tutaj ten?
Jak najszybciej.
Widziałeś Dave'a ostatnio? Bo ja go widziałem gdzieś tutaj.
Widziałem, on knuje jakieś plany też za plecami naszymi. Musimy uważać, bo oni ogólnie...
A, on chce się nas pozbyć.
No oni się chcą pozbyć, bo im się nie podoba to, że my jesteśmy tak silni, nie? I wiesz...
No właśnie, właśnie, dobra, to gdzieś tutaj, tak? To jest w tym domu Catnap.
Tutaj gdzieś mówił, że gdzieś pod domem Catnapa, ale właśnie nie wiem, gdzie możemy szukać.
No to poczekaj, to tutaj jest tylko wejście takie, zobacz.
Gdzie?
Tu.
O, to jest wejście, a nawet nie wiedziałem.
Tutaj jeszcze nie byłeś chyba, nie?
No właśnie jeszcze nie byłem, ale dobra, idziemy. I tutaj powinno coś być.
Dobra, chodź. No tutaj powinno coś być, ale gdzie?
Catnap coś przygotował tutaj, musimy poszukać.
Czekaj, plan Catnapa, no to to są już jedne plany, to już widziałem i zobacz, tak będzie wyglądało papilonowo.
Ale fajnie kolorki ma teraz te.
No. Wszystko takie fioletowe, a zobacz, będzie tutaj waluta nawet catnapowa.
Dobra. Ej, co ty mówisz?
No.
Ale to wygląda 10 razy lepiej, a patrz, jak wyglądają te catnapy. Kolory inne mają.
Widzę, patrz, to jest catnap prawdziwy, potem jest Dave, potem jest Palion, potem jesteś ty.
A nie, potem jest pająk. Deyv to jest ten chyba ten taki wiesz, odżygany, zielony.
Ten trzeci.
Tak.
A, no racja, racja, ale poczekaj, bo tutaj coś jest.
Taki ten.
Ej, co to?
Ej, co to jest, co to jest, co to jest?
Ej, patrz!
Mówiłem ci, mówiłem ci. Palion, ciężka ryba.
Widzisz, czekaj, to jest jakaś tablica. Palion, zielony kolor piosenki.
Dzięki.
Milki da się zmanipulować. Dave, ciężka ryba, lubi zielony. Potrzebne rzeczy, tutaj nic nie masz. Chipson, producent maski, naukowiec. Mamy czas 7 dni, konsekwencje śmierć? O co chodzi?
Co? Ale co on pisze? W ogóle to są laptopy.
No właśnie. Ja nie rozumiem, o co tu może chodzić. Czekaj, a tutaj obiekt testowy i maska i tu jest ich, zobacz!
Widzę, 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 widzę. O kurde.
O, czy to oznacza, że my mamy dostęp do teraz... Ej, a wiem, my może musimy tą maskę jakoś zepsuć albo coś, nie wiem.
Ej, proszę. Ej, no nie wiem, ale kurde, widzisz, ile tu jest rzeczy naraz, no co to jest, nie?
Widzę! Ej, będziemy musieli to na pewno spędzić troszkę na tym czasu, ale zobacz, że tu jest jakaś mapa.
Będę musiał...
Aha, to jest mapa papilonowa to jest, zobacz!
Ej, widzę, widzę, ale patrz, bo tu są jakieś jeszcze kartki.
Kartki, to czekaj, co to jest?
Ej, mi się wydaje, czekaj, empty, a nie, to jest pusta mapa, czekaj.
A, czyli będziemy musieli to jakoś uzupełnić.
Patrz, uzupełniłem coś, uzupełniłem.
Ale to źle, bo widzisz, nie pasuje.
O nie, to niedobrze, trzeba to potem zniszczyć. Ale patrz, czyli,
Czyli dobra, to zniszczymy, to dobra, to będziemy się tak. Musimy to uzupełnić, są jakieś skrzynki. Ej, tabliczki są tutaj.
właśnie, no widzę. Czekaj, a tutaj co jeszcze pisze?
Dobra, czyli wiesz co? Właśnie tutaj mi się zdaje, że tutaj są napisane jakby ich słabe punkty, może zobacz. Że patrz, palion zielony kolor piosenki.
Da się zmanipulować.
To może nagramy disa na Papilona.
Ej, patrzcie, to są tak, to są chyba słabe punkty.
Bo, ale chociaż, albo po prostu jakieś informacje o nich, bo zobacz, bo Milki da się zmanipulować, Deyv ciężka ryba, czyli Dave'om może będzie ciężko.
No, wchodzę. Tak, też. Ej, też. Dobra, wiesz co?
No.
Jak myślisz, powinniśmy to wszystkie kroki wykonać, tak jak nam mówi Catnap.
Wiesz co, szczerze to ja bym troszeczkę się nie robił tego, ale zobacz, że to jest napisane konsekwencje śmierć, więc jak my tego nie zrobimy, będzie ogromny przypał.
Trzeba! No, Lolo, my musimy to zrobić, bo inaczej Catnap się wkurzy i będzie, wiesz, no, będzie bardzo źle.
No dobra.
Musimy go posłuchać.
Wiesz co, ja muszę się zapytać moich doradców, dobra, zaraz przyjdę. Bo ja nie mogę.
Ale jakich doradców?
Ej, to ja mam doradców najlepszych na świecie, dobra? Ej.
Dobra, jak coś, to ja tutaj dzisiaj zostaję. Ja muszę te wszystkie plany przeczytać.
Dobra, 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 to ja no dobra, to papa. Ja nie mogę, widzowie!
Cześć.
Co tu się w ogóle dzieje? Co wy byście zrobili na moim miejscu? Czy my razem z Bólem mamy coś zacząć kombinować i się przygotować na jakąś zagładę? Czy oni będą chcieli z nami walczyć? Czy to będzie koniec Papilionowa? Dajcie łapkę i wbijajcie jutro na film.